Oto dlaczego Pet Simulator X jest zepsute. Odcineczek u Pet Inventory, zostawcie lajka, link w opisie i w komentarzu i zobaczymy. The game is always stuck at loading screen. To znaczy ja takich problemów nie mam, ale czasami mam, że nie mogę się na Big Gamesa załadować, a wy? Czasami jest problem z logowaniem się do tej gry. W ogóle zapraszam was do kupowania moich przedmiotów w Roblox, link w opisie i w komentarzu. Wspieracie mnie tym samym, dodałem koszulki są i tak dalej, więc naprawdę Game Pass za sześć Robuxów do wsparcia. Okej. No Alt, a, Alt F cztery, dokładnie. Czasami nie mogę, and this stuck again. Patrzcie, no gościu ma ten sam, ja mam ten sam problem. Dajcie znać, czy wy też macie te problemy, że gierka wam się nie ładuje. No utknie w ładowaniu i koniec. <clears throat> Wtedy muszę po prostu restartować i jeszcze raz zagrać. No bo jak gra jest cztery tygodnie, czy nawet więcej nie aktualizowana, no to pewnie umrze, prawda?